Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek na kwotę czterdzieści pięć złotych. Wzięłam megalinię znowu z tej samej paczki. trzysta trzydzieści jeden końcówka, bo jak wiecie, trafiłam już trzy razy dolara w bonusie. I tak mnie to zaciekawiło, bo to jest rzecz dziwna. Kiedyś drapałam całą paczkę i nie było ani jednego dolara, a tutaj miałam już trzy. I tak się zastanawiam, czy w każdym bonusie jest dolar. Zaraz to sprawdzimy. Wątpię, chyba nie. Do tego Paradiso Zodiak i druga pensja z numerem siedemnastym. Reginka rzuciła nam wyzwanie, żeby wydrapać z tej samej paczki numerki siedemnaście, osiemnaście i Reginko, kochana moja, nie mogę znaleźć tych numerów. Jak znajdę, wyzwanie przyjęłam, nagram jeszcze raz, a dzisiaj po prostu przetestuję tylko siedemnastkę, no bo nie mogę znaleźć tej pary. <laughs> Także próbujemy, zobaczymy, czy chociaż siedemnastka tutaj może brać udział w wyzwaniu. No wiem, że nie, bo miała być para z tej samej paczki. No niestety nie ma, nie ma. No to co na to siedemnastka powie. Jak będę gdzieś i uda mi się kupić tą parę, to nagram jeszcze raz. siedem, dwadzieścia osiem, dwanaście i trzydzieści pięć i jeszcze szukamy worka. A ja mam dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dziewięć, trzy, osiem, siedemnaście, szesnaście i czternaście. No u mnie siedemnastka się nie spisała. Ciekawe właśnie jakby była osiemnastka. No ale chociaż tą przetestowałam. No to teraz numerem trzynastym Zodiak. Też już jakiś czas go u mnie nie było. Gwiazdka albo księżyc, a jest konik, portyk, jednorożec, delfin, flaming, naczynie. Czy chociaż jedną gwiazdkę zobaczę. Byłoby miło. Słońce to blisko gwiazdy, ale jeśli chodzi o symbole gwiezdne, chmura i planeta, ani gwiazdki, ani księżyca, no to jak lotto raz dobrze da, to potem już odbiera. Z numerem trzecim Paradiso i szukam ośmiornicy.
Najbardziej z tego całego zestawu interesują mnie moje megalinie. Ośmiornica tylko raz. Serce. Serce tu. Też tylko raz. Listek tutaj. Listek tutaj. I tu są dwa. Żółwik. Gdzie siedzi żółwik? Siedzi tutaj. Jeden. Piłka. Piłka tutaj. Mhm, też tylko jedna. Chmura. Chmura tutaj. I ostatni na górze to są płetwy. Ostatni symbol. Płetwy dają linię trzydzieści złotych. A ja miałam odcinek na czterdzieści pięć, no to już jest trzydzieści. Pięknie. Płetwy, szukamy dalej płetwy. A tak się po jednym symbolu zaczynało. Ja więcej nie widzę. trzydzieści już mam, fajnie. Flaming. Flaming tutaj. Flaming tutaj i tutaj. Czy jeszcze coś będzie? Palma. Palma, nie ma więcej. Tęcza. Tęcza, tęcza jest tu i tu. Następne to motyl. Motylek tutaj i tylko tam. Deska. Deski są. Deska, deska. No tak śmiesznie to porozkładali te symbole, ale linia jest. Bluzka daje linię dwadzieścia, czyli ja już mam pięćdziesiąt. Ale fajne megalinie z numerem trzecim. Bluzeczka tu.
I więcej bluzy, a jest. Jest bluzka. pięćdziesiąt już mam. Mam już plusa. Shorty. Shorty tu. Shorty tu. No to jeszcze wiaderko i będzie jeszcze kolejna dyszka. Shorty. Dobrze. Następnie lody. Lody tu, lody tu. I na dole lodów nie ma. Myślę, że to już będzie koniec. Po pięćdziesiąt to pewnie maks. Kostium. I tak widzicie, jest, wygląda zabawa z lotto. Daje, zabiera, daje, zabiera. Raz plusy, raz minusy. Tu jest kostium. I tu jest kostium. Krabik. Krabik tu. Kompas. Kompas. A tu jeszcze był krabik. Siedzi się nie odzywa. Kompas. Przedostatni symbol to mewa. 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 Ostatni symbol to torba. I torba jest tutaj, torba tutaj, ale ta torba już nic nie dokłada. Jest pięćdziesiąt złotych, linia trzydzieści i linia dwadzieścia. pięćdziesiąt złotych, a kontrolne na pięćdziesiąt ja nie wiem. Q, chyba tak. Q Q. Paradiso zakukało, pięćdziesiąt złotych dało i tym samym mam już plusik. I teraz te zastanawiające megalinie z numerem ósmym. Cały czas ta sama paczka. Jak tutaj wyskoczy dolar, to chyba zabiorę wszystkie, które tam zostały. Auto i kokos. Ale trochę w to wątpię, bo chyba jest niemożliwe, żeby we wszystkich były bonusy. Auto, kokos, tu jest kokos. Auto i kokos. Chyba wszystko. Wiecie, jestem przez tą chorobę jeszcze taka osłabiona, że to już jak będę gubić dzisiaj, to wybaczcie. Szminka i sakwa. Mimo że już wszystko ok, to jeszcze człowiek taki osłabiony. Szminka, sakwa.
Potrafi taki wirus przetrzepać organizm. Szminka, sakwa, tu jest szminka. Biedronka i serce. Serduszko. No wiadomo, jak się im więcej symboli się wydrapie, to potem się już łatwiej znajduje. Biedronka, serduszko. Teraz słońce i kłódka. Słońce, kłódka. Gdzieś widziałam kłódkę. Tu jest słońce, tu jest kłódka. Najwyżej później znajdę. Kości i gwiazda. Tu są kości. Tu jeszcze kłódka. Kości, gwiazda. Tu są kości. Kości. Tu gwiazdka. Tęcza i lody. Tu jest tęcza. Nie ma lodów. Chyba nie ma. Ostatnie po tej stronie to rower i dzwonek. Rowerek. Dobra, druga strona to wiśnie i arbuz. Nie ma ani jednego, ani drugiego. Korona, cytryna. No cytryny to widziałam. Tu jest cytryna. Cytrynka. Tu są cytrynki, a korony nie ma. Naszyjnik i diament.
Tu jest naszyjnik. Naszyjnik. I jeszcze tu. Moneta i pióro. Moneta, piórko. Moneta, piórko. Moneta. Moneta, moneta, piórko. I to wszystko. Popcorn i żółw. Tu jest popcorn. Popcornik. I żółwie też widziałam. Popcorn, popcorn, a tu jeszcze diament. Popcorn i żółw. O, jeden żółwik. A jak zapamiętałam, że był podkowa i prezent. Tu jest podkowa. Podkowa. Prezentu nie ma. Dwa ostatnie to flaming i piłka. Jest flaming, piłka, flaming. Ale chyba to linii nie daje. Piłka, piłka. Motylki by dużo linii dały, ale nie dali mi motyla. Flaming i piłka. Tu jest flaming z piłką. Tu jest flaming, tu jest piłka. No i co? Będzie w bonusie dolar? Nie. Teraz jest perła. A więc nie w każdej był, ale po prostu z ciekawości chciałam to sprawdzić. Ale i tak nie jest źle. Na czterdzieści pięć złotych Paradiso daje mi pięćdziesiąt. Dwie linie bardzo ładne. A więc pięć złotych na plusie. Nieduży plus, ale zawsze cieszy. Każdy plusik mnie cieszy. Każda złotówka wracająca do mnie mnie cieszy. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Do następnego odcinka. Pa, pa!